Krynica, Szczawnica, Rabka. Trzy sławne uzdrowiska na ziemi sądeckiej. Spośród siedmiuset tysięcy Polaków, którzy w ubiegłym roku kurowali swe nadwątlone zdrowie w polskich zdrojach, jedna czwarta przebywała właśnie tu, w jednym z tych trzech uzdrowisk. Rabka tradycyjnie już gościła tysiące dzieci cierpiących na schorzenia dróg oddechowych i dorosłych uskarżających się na niedomogi serca. W Krynicy i Szczawnicy wykonano ponad milion zabiegów leczniczych łagodzących następstwa chorób zawodowych, alergii, reumatyzmu, schorzeń układu pokarmowego. W samych tylko dziecięcych sanatoriach Rabki leczyło się dotychczas ponad trzysta dwadzieścia dwa tysiące małych kuracjuszy. Miliony ludzi doświadczonych przez los lub spłacających swym zdrowiem procenty kosztów rozwoju cywilizacji skorzystało już z dobrodziejstw sądeckiego klimatu, wód mineralnych, opieki sanatoryjnych lekarzy i pielęgniarek. A jednocześnie tylko w roku ubiegłym sześćset osób nie wyjechało z Krakowa na zalecane przez lekarzy leczenie sanatoryjne z powodu braku miejsc. W województwie krośnieńskim na skierowania do sanatoriów czeka kilkuset rencistów. Dlaczego? Brakuje łóżek, miejsc przy stołach, lekarzy, czy może zbyt szczupła jest baza lecznicza naszych uzdrowisk? Poszukiwanie odpowiedzi na te pytania to temat dzisiejszego obiektywu, temat rozmowy z gospodarzami trzech uzdrowisk ziemi sądeckiej.
Brakuje nam łóżek sanatoryjnych. Wzrost łóżek sanatoryjnych jest nieproporcjonalny do ilości schorzeń występujących, szczególnie schorzeń alergicznych w kraju. My pokrywamy zaledwie jedną dwudziestą trzecią ogólnego zapotrzebowania na tego rodzaju schorzenia w kraju. Do nas przyjeżdżają pacjenci niekiedy z dokumentacją sprzed pięciu, sześciu lat, czyli praktycznie czekali na skierowanie do naszego uzdrowiska do pięciu lat nawet.
Paweł Kukliński, dyrektor i naczelny lekarz uzdrowiska Szczawnica Krościenko.
Zapotrzebowanie na łóżka sanatoryjne dziecięce jest w jakimś osiemdziesięciu procentach zaspokajane w skali kraju. Niemniej jednak i też okres oczekiwania matki z dzieckiem dla przyjęcia do naszego uzdrowiska jest dosyć długi, bo niejednokrotnie po prostu czekają od jednego do dwóch lat niektóre matki na przyjęcie do nas.
Jerzy Starzyk, naczelny dyrektor uzdrowiska Rabka.
Ja tylko wspomnę, że w kraju naszym mamy paręset tysięcy zarejestrowanych chorych z, z rozpoznaniem astma oskrzelowa. Ci wszyscy pacjenci chcą się dostać do uzdrowiska typu Szczawnica, ewentualnie Szczawno albo Kołobrzeg. Stąd ten długi termin oczekiwania.
W uzdrowisku Rabka w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku leczyło się około trzydziestu pięciu tysięcy kuracjuszy, przeważnie dzieci. Jest to właściwie w tej chwili wszystko, na co nas stać z uwagi na